Gałąź na panią leciała.
Jezu, dziękuję.
Proszę bardzo. Nic pani nie jest?
Nie, nie.
Przepraszam, ale leciała i akurat tak wstałem z ławki. Gałąź na panią leciała.
O Jezu,
Tak mi normalnie ją tak się z głowy strącałem.
dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Proszę.
O, no, popatrzyła sobie mnie.
O, no. Gałąź na panią leciała.
Dziękuję bardzo.
Kurczę, dobrze, że tak z ławki szybko wstałem. Tak widzę, jak pani leci, no po prostu centralnie na panią. Ale życie pani uratowałem.
Dziękuję.
Proszę bardzo, na zdrowie. Uzu! Gałąź leciała na panią. O,
Na szczęście ciężka nie była.
no ale jak pani złapałem ją.
No, dziękuję.
No. Gałąź na panią leciała.
Serio?
Serio.
Okej, dziękuję. Nie spodziewałam się tego, nie wiedziałam, co się dzieje.
Życie. O Jezu!
Jezu!
Gałąź na panią leciała.
Nie, żartuję pan.
No, leciała z góry.
Naprawdę?
Jak Boga kocham.
Żartuję.
Życie pani uratowałem. Nie wiem, jak pani mi się odwdzięczy.
Na pewno.
No naprawdę, jakiś chociaż przytulasek.
Niemożliwe.
No, no to ja bym sobie wymyślił tą gałąź.
No tak.
No jak, skąd bym ją wziął? Widziała pani, że siedziałem tam na ławce, widziałem, jak leci na panią, zostałem.
Powiedzmy, że wierzę. Dziękuję. <laughs> Dziękuję.
Gałąź na panią leciała. Uff, ale zdążyłem tak na styk, nad panią głowę przelatywała.
Domyślam się, że ktoś zwrócił na to uwagę.
O, życie pani uratowałem.
I co w związku z ratowaniem życia?
No nie wiem, jak pani mi się teraz wdzięczy.
No właśnie, jak się teraz odwdzięczę?
No jakaś...
Może tym, że dziękuję i żeby to do pana wróciło?
No... No to bardzo miłe z pani strony. Ale fajnie, pani taka uśmiechnięta. Ale no taka gałąź może by nic nie zrobiła, ale po co?
No, taka gałąź mogłaby co najwyżej przyozdobić mi czapkę. <laughs>
No tak, no też by tak mogło być, ma pani rację. Pani miałaby czapkę z gałęzią. A tak naprawdę to nagrywamy ukrytą kamerę.
Tak, tak, wiem, oczywiście.
Świetnie pani wypadła. Kwiatek dla pięknej pani.
Dziękuję.
Kwiaty dla pięknego pana.
Dzień dobry, proszę zatrzymać się, mam zamówienia.
Dobra, nie mogę teraz gadać, zajęty jestem.
Słucham?
Nie mogę teraz gadać, zajęty jestem.
To czekam.
Gielką.
Zagrajmy, bo wtedy... Teraz jest okej.
No z miesiąc temu tak mówiła na Piotrkowskiej wieczorem. Wszystkie takie same. Tylko chłop, chłop was puści na chwilę.
Zawsze coś.
Ja jestem już. To idziemy?
Ja mi się wydaje, że to pomyłka.
No jesteśmy umówieni dzisiaj na randkę.
Nie jesteśmy.
Pan ma na imię Janusz? Janusz pan ma na imię? Nie? Na drugie. Tak myślałem, no. Pasuje to imię do pana. Bardzo ładne imię. Polskie. No, no sąsiadem byłem pana. Sąsiadem pana z bloku byłem. Przepraszam?
Tak?
Jak kupisz mi burgera, zrobię ci dżinsy.
Jak mi pan zrobi dżinsy? W jaki sposób?
No po prostu mam maszynę do szycia i zrobię.
A na mnie zejdzie dużo materiału, także chyba podziękuję.
Nie no, wszystko.
Niepozorna.
Będę niepozornie szył. Proszę panią, dzisiaj żaden frajer ani frajerka w kolejce nie stoją? <laughs> Na razie nie, ale może wszystko się zmienić.
No, w takim miejscu ławkę szanuję. Jest, jest na co, jest na co popatrzeć. Ludzie jedzą. Kulinaria na żywo. O, panie bez wódeczki?
Tak, a dlaczego?
Co, co to tak siedzieć do suchym pysku?
Nie o suchym, bo mamy.
A, czyli wódeczka.
No tak.
No i to szanuję taką polską kulturę. O, przy poniedziałku się alkoholizujemy.
Alkoholizujemy się.
Trzyma po weekendzie, tak?
Tak, po weekendzie nas akurat pan dobrze trafił.
Te alkoholickie twarze to z daleka poznam.
No ma pan rację.
Dlatego ja nie piję.
No dobrze, to bardzo się chwali, naprawdę.
No.
To bardzo się chwali.
Bo co to jest dwa litry wody na dzień?
Ja mi... No, no prawidłowo, to jest pan zdrowym człowiekiem.
Nie wiem, bo mam żółte papiery. I byłem w takim, proszę pani, w Kochanówce byłem. I tam dali mi pokój, bez klamek ten pokój. Jeszcze mi dali bluzę bez rękawów. Chorzy ludzie tam pracują. Niby miałem się tam leczyć, ale jak się mam leczyć w pomieszczeniu, gdzie nie ma klamek? I jeszcze mi dali bluzę bez rękawów. Czy to sobie pani wyobraża?
Nie wiem, ja nie widziałam takich rzeczy.
No to ja byłem właśnie w takim szpitalu, w Kochanówce.
No przykro mi, no ale no niestety.
I jakieś żół- żółte papiery mi wyrobili.
Wybiera się albo jedno, albo drugie.
Bo sąsiadkę młotkiem ganiłem?
No ale gonił pan sąsiada?
Nie pamiętam, proszę pani. Jedynie tylko pamiętam, jak tego nad sąsiadem stałem z tym młotkiem i tak tłukłem.
Aha.
Tylko ja myślałem, że przybijam gwoździa, a on mówi, że go przybijałem do krzyża. Nie wiem, bo znów z góry mi sąsiad coś wrzucił do tego, jakieś kryształowe rzeczy. I proszę pani, takie rzeczy się dzieją.
Ale po złości nie wolno sobie robić, trzeba właśnie.
No ale proszę pani, on mi tak wrzucił. Później mi się wydawało, że ja Jezusa y, widzę i go chciałem przybić, a to się okazało, że sąsiad. <laughs> No i mnie zamknęli na dwa tygodnie do tego szpitala.